Witam na kolejnej lekcji języka niemieckiego od podstaw. Dzisiaj poznasz słownictwo związane ze świętami Bożego Narodzenia. Zapraszam. Powtarzaj za mną. Wigilia. Der Heilige Abend. Święta Bożego Narodzenia. Das Weihnachten. Święto. Das Fest. Święto Bożego Narodzenia. Das Weihnachtsfest. Świętować w gronie rodzinnym. Im Familienkreis feiern. Kolęda. Das Weihnachtslied. Śpiewać kolędy. Die Weihnachtslieder singen. Jarmark Bożonarodzeniowy. Der Weihnachtsmarkt. Odwiedzać jarmark bożonarodzeniowy. Den Weihnachtsmarkt besuchen. Grzane wino. Der Glühwein. Pasterka. Die Mette. Iść na pasterkę. Zur Mette gehen. Prezent. Das Geschenk. Rozdawać prezenty. Die Geschenke verteilen. Obdarowywanie się prezentami. Die Bescherung. Święty Mikołaj. Der Weihnachtsmann. Choinka. Der Weihnachtsbaum. Choinka, jodła. Der Tannenbaum. Stroić choinkę. Den Weihnachtsbaum schmücken. Bombka. Die Glaskugel. Gwiazda. Der Stern. Światełka choinkowe. Die Lichterketten. Anioł. Der Engel. Dzwonki. Die Glocken. Cukierek. Der Bonbon. Piernik. Der Lebkuchen. Słodycze. Die Süßigkeiten. Jemioła. Die Mistel. Renifer. Das Rentier. Opłatek. Die Oblate. Płatek śniegu. Die Schneeflocke. Adwent. Der Advent. Zapalać świeczkę. Die Kerze anzünden. Kalendarz adwentowy. Der Adventskalender. Sanki. Die Schlitten. Bałwan. Der Schneemann. Lepić bałwana. Den Schneemann bauen.
Kartka świąteczna. Die Weihnachtskarte. Nowy rok. Das Neujahr. Powtórzmy wszystkie słowa jeszcze raz. Powtarzaj za mną. Wigilia. Der Heilige Abend. Święta Bożego Narodzenia. Das Weihnachten. Święto. Das Fest. Święto Bożego Narodzenia. Das Weihnachtsfest. Świętować w gronie rodzinnym. Im Familienkreis feiern. Kolęda. Das Weihnachtslied. Śpiewać kolędy. Die Weihnachtslieder singen. Jarmark Bożonarodzeniowy. Der Weihnachtsmarkt. Odwiedzać jarmark bożonarodzeniowy. Den Weihnachtsmarkt besuchen. Grzane wino. Der Glühwein. Pasterka. Die Mette. Iść na pasterkę. Zur Mette gehen. Prezent. Das Geschenk. Rozdawać prezenty. Die Geschenke verteilen. Obdarowywanie się prezentami. Die Bescherung. Święty Mikołaj. Der Weihnachtsmann. Choinka. Der Weihnachtsbaum. Choinka, jodła. Der Tannenbaum. Stroić choinkę. Den Weihnachtsbaum schmücken. Bombka. Die Glaskugel. Gwiazda. Der Stern. Światełka choinkowe. Die Lichterketten. Anioł. Der Engel. Dzwonki. Die Glocken. Cukierek. Der Bonbon. Piernik. Der Lebkuchen. Słodycze. Die Süßigkeiten. Jemioła. Die Mistel. Renifer. Das Rentier. Opłatek. Die Oblate. Płatek śniegu. Die Schneeflocke. Adwent. Der Advent. Zapalać świeczkę. Die Kerze anzünden. Kalendarz adwentowy. Der Adventskalender. Sanki. Die Schlitten. Bałwan. Der Schneemann. Lepić bałwana. Den Schneemann bauen.
Kartka świąteczna. Die Weihnachtskarte. Nowy rok. Das Neujahr. Nagrałam również osobny film, z którego możesz nauczyć się składać życzenia bożonarodzeniowe i noworoczne po niemiecku. Link znajdziesz w opisie. Jeżeli podobała Ci się ta lekcja, zasubskrybuj mój kanał. W opisie poniżej znajdziesz linki do mojego Instagrama, TikToka, do mojej strony internetowej, a także do mojego kursu. Pamiętaj o regularnej nauce i do usłyszenia w następnym nagraniu. Powtórzmy wszystkie słowa jeszcze raz. Powtarzaj za mną. Wigilia. Der Heilige Abend. Święta Bożego Narodzenia. Das Weihnachten. Święto. Das Fest. Święto Bożego Narodzenia. Das Weihnachtsfest. Świętować w gronie rodzinnym. Im Familienkreis feiern. Kolęda. Das Weihnachtslied. Śpiewać kolędy. Die Weihnachtslieder singen. Jarmark Bożonarodzeniowy. Der Weihnachtsmarkt. Odwiedzać jarmark bożonarodzeniowy. Den Weihnachtsmarkt besuchen. Grzane wino. Der Glühwein. Pasterka. Die Mette. Iść na pasterkę. Zur Mette gehen. Prezent. Das Geschenk. Rozdawać prezenty. Die Geschenke verteilen. Obdarowywanie się prezentami. Die Bescherung. Święty Mikołaj. Der Weihnachtsmann. Choinka. Der Weihnachtsbaum. Choinka, jodła. Der Tannenbaum. Stroić choinkę. Den Weihnachtsbaum schmücken. Bombka. Die Glaskugel. Gwiazda. Der Stern. Światełka choinkowe. Die Lichterketten. Anioł. Der Engel. Dzwonki. Die Glocken. Cukierek. Der Bonbon. Piernik. Der Lebkuchen. Słodycze. Die Süßigkeiten. Jemioła. Die Mistel. Renifer. Das Rentier. Opłatek. Die Oblate.
Płatek śniegu. Die Schneeflocke. Adwent. Der Advent. Zapalać świeczkę. Die Kerze anzünden. Kalendarz adwentowy. Der Adventskalender. Sanki. Die Schlitten. Bałwan. Der Schneemann. Lepić bałwana. Den Schneemann bauen. Kartka świąteczna. Die Weihnachtskarte. Nowy rok. Das Neujahr. Nagrałam również osobny film, z którego możesz nauczyć się składać życzenia bożonarodzeniowe i noworoczne po niemiecku. Link znajdziesz w opisie. Jeżeli podobała Ci się ta lekcja, zasubskrybuj mój kanał. W opisie poniżej znajdziesz linki do mojego Instagrama, TikToka, do mojej strony internetowej, a także do mojego kursu. Pamiętaj o regularnej nauce i do usłyszenia w następnym nagraniu.